Najem prywatny czy z działalności gospodarczej? Od ilu mieszkań zaczyna się działalność gospodarcza, a kiedy jest jeszcze najem prywatny? Jakie zapłacimy podatki i jakie mamy formy opodatkowania? W dzisiejszym odcinku dokładnie to omówimy. Zapraszam.
Kancelaria Zaprawieni. Doradzamy firmom. Prawnie i podatkowo.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie na naszym kanale, na którym opowiadam o trudnych prawnych, biznesowych kwestiach w zrozumiały sposób. I dzisiaj omówimy sobie najem nieruchomości właśnie pod kątem najmu prywatnego, najmu z działalności gospodarczej, jakie możemy zapłacić podatki, jakie mamy formy opodatkowania, zarówno w najmie prywatnym, jak i w działalności gospodarczej. No i postaramy się odpowiedzieć na pytanie, kiedy zaczyna się działalność gospodarcza, kiedy możemy jeszcze mówić o najmie prywatnym. Czy jeżeli mamy 5 mieszkań, to już jest działalność gospodarcza, czy może 10, czy może w ogóle nie ma to znaczenia. Dzisiaj sobie na to pytanie odpowiemy. No i to też można potraktować ten dzisiejszy odcinek też taki jak swoisty wstęp do nieruchomości i tego, jak możemy je wykorzystywać przy różnego rodzaju konstrukcjach, czy ze spółką z o.o., czy z fundacją rodzinną, które oczywiście będziemy sobie też omawiać w kolejnych materiałach. Natomiast przechodząc już do meritum, najem nieruchomości możemy sobie oczywiście podzielić na najem prywatny i najem z działalności gospodarczej. No i podstawowy problem jest właśnie, w jaki sposób mamy nasz najem nieruchomości rozliczać, czy jest to właśnie najem prywatny, czy jest to najem z działalności gospodarczej, jakie możemy zapłacić podatki i w którym momencie zaczyna się działalność gospodarcza. Na początku może omówmy sobie właśnie najem prywatny, bo tu jest zdecydowanie prostsza sytuacja, szczególnie od 2020 i 2023 roku, bo obecnie od 2023 roku mamy jedyną formę, jeżeli chodzi o opodatkowanie do wyboru, czyli po prostu ryczałt od przychodów ewidencjonowanych, czyli 8,5% do 100 tysięcy złotych i ponad 100 tysięcy złotych stawka 12%. Od 2022 roku już właśnie jedyną taką dostępną formą opodatkowania najmu prywatnego jest ryczałt, natomiast jeszcze w 2022 roku, kontynuując rozliczanie najmu prywatnego, podatnicy mogli do końca 2022 stosować jeszcze opodatkowanie na zasadach ogólnych, czyli skalę podatkową, czyli ująłem to w tym naszym grafie, żeby pokazać, co się zmieniło tak naprawdę, jeżeli chodzi o najem prywatny, no bo to jest zmiana spora, tak? Oczywiście dochodzi jeszcze do tego zakaz amortyzacji, o którym możemy sobie opowiedzieć w kolejnym odcinku, natomiast nie mamy możliwości w ramach najmu prywatnego rozliczyć kosztów, czy remontu, czy zakupu wyposażenia. Mamy tylko i wyłącznie możliwość opodatkowania przychodów, które otrzymujemy w ramach najmu, więc tutaj na pewno jeżeli mamy, nie wiem, 2, 3, 4 nieruchomości i wynajmujemy je prywatnie, no to warto sobie przejrzeć umowy z najemcami, jak one wyglądają, chociażby pod kątem mediów i tak dalej. Natomiast pytanie, czy jeżeli mamy 4 nieruchomości, to jest jeszcze najem prywatny, czy jest to może już działalność gospodarcza, co jeżeli mamy 8 albo 10? Na to pytanie oczywiście sobie za chwilkę odpowiemy. Natomiast przejdźmy jeszcze właśnie do najmu z działalności gospodarczej, bo tutaj mamy parę innych możliwości niż tylko ryczałt. Natomiast oczywiście możemy z tego ryczałtu również korzystać, czyli nawet mając działalność gospodarczą, czy rozliczając najem w ramach działalności gospodarczej, możemy opodatkować nasze przychody ryczałtem i tutaj analogicznie 8,5% do 100 tysięcy, 12% powyżej 100 tysięcy złotych. Tu oczywiście też najprawdopodobniej wejdzie ta zmiana ze Slim VAT 3, która zwiększy nam ten limit na 200 tysięcy dla małżonków, więc dobra zmiana. Natomiast jeżeli chodzi o działalność gospodarczą i ryczałt, no to tu niestety jeszcze dochodzi nam składka zdrowotna, konieczna do opłacania i składki na ubezpieczenie społeczne. Więc to, czy my te nieruchomości wynajmujemy w ramach najmu prywatnego, czy w ramach działalności gospodarczej, ma kolosalne znaczenie. No bo jeżeli organ stwierdzi, że mamy 8 mieszkań i to już jest działalność gospodarcza, ok, my to dalej możemy opodatkować na ryczałcie, natomiast musimy jeszcze zapłacić dodatkowo składkę zdrowotną, prowadzić ewidencję, zarejestrować się jako przedsiębiorca, odprowadzać składki na ubezpieczenie społeczne. Więc w mojej ocenie jest to naprawdę spora, spora różnica i zasadnym jest odpowiedzieć na pytanie, kiedy mamy jeszcze właśnie najem prywatny, a kiedy jest to już działalność gospodarcza. Natomiast jeżeli już wynajmujemy w ramach działalności gospodarczej, no to możemy skorzystać też ze skali podatkowej czy z podatku liniowego, no i to rozliczamy tak jak w działalności gospodarczej, czyli skala podatkowa 12, drugi próg powyżej 120 tysięcy 32, plus 9% składki zdrowotnej, plus oczywiście obowiązkowe składki na ubezpieczenia społeczne. I dodatkowo oczywiście jeszcze mamy podatek liniowy, czyli 19% podatku, 4,9% składki zdrowotnej liczonej oczywiście od dochodu, plus składki na ubezpieczenie społeczne. Tak było i w 2022 roku, i tak jest w 2023, więc tutaj wielkich zmian, jeżeli chodzi o te kwestie, nie ma. Natomiast pytanie właśnie, kiedy mamy do czynienia z najmem prywatnym, a kiedy jest to już działalność gospodarcza. No i tutaj próbował przyjść nam z pomocą Naczelny Sąd Administracyjny i jego uchwała z 24 maja 2021, w którym NSA stwierdził, że przychody z najmu, podnajmu, dzierżawy, poddzierżawy oraz innych umów o podobnym charakterze są zaliczane bez ograniczeń do źródła przychodów wymienionych w artykule 10 ustawy o PIT, czyli właśnie najem prywatny, chyba że stanowią składnik majątkowy mienia osoby fizycznej, który został przez nią wprowadzony do majątku związanego z wykonywaniem działalności gospodarczej. Czyli NSA stwierdził, że jeżeli mamy najem, czy podnajem, czy inne podobne składników majątkowych, których nie wprowadziliśmy do działalności gospodarczej, no to będzie to najem prywatny. Czyli NSA zgodził się właśnie z podejściem, że skoro ustawodawca nie określił jakichś konkretnych kryteriów, czyli na przykład od 10 mieszkań to już jest działalność, albo od 5 to jest działalność, no to podatnik sam de facto może zdecydować, jak rozliczy swój wynajem. To jest do którego źródła przychodu go zakwalifikuje, czy do działalności gospodarczej, czy do tak zwanego najmu prywatnego. Dopiero jeśli wprowadzi właśnie nieruchomość do firmy, czyli właśnie zaliczy do środków trwałych, to będzie to rozliczał w ramach działalności gospodarczej. I tu można oczywiście w drugą stronę, no to jeżeli teraz mamy na przykład nieruchomości w firmie, to w momencie, kiedy my to wycofamy do majątku prywatnego, to czy to już będzie najem prywatny, czy to dalej będzie z działalności gospodarczej. No tutaj analizując tę uchwałę NSA, stwierdzić należy, że to wówczas będziemy mogli sobie to rozliczać właśnie w ramach najmu prywatnego, no bo to podatnik sam decyduje, w jaki sposób rozliczy swój wynajem. I przypomnę, 24 maja 2021 ta uchwała NSA została ogłoszona, została wydana, natomiast od tego czasu mamy dwie interpretacje, które kompletnie, można byłoby powiedzieć, się ze sobą kłócą i no jakby w ogóle nie zauważały jedna z nich tak naprawdę tej uchwały NSA, bo mamy tak, interpretację dosyć świeżą z 18 maja 2023, zgodnie z którą organ stwierdził, że sytuacja podatnika kwalifikuje go do tego, że może opodatkować najem nieruchomości w ramach najmu prywatnego. Natomiast mamy również interpretację, którą za chwilę sobie omówimy, z 7 grudnia 2021, w której to organ stwierdził, że nie, to już najem prywatny nie jest, to jest to działalność gospodarcza, pomimo że jest ta interpretacja już wydana właśnie po tej uchwale Naczelnego Sądu Administracyjnego. Dobra, to może sobie przejdźmy przez tę interpretację. Tu mamy tą interpretację z 7 grudnia 2021 i pokrótce jaki mieliśmy tutaj stan faktyczny. Mieliśmy tak, wnioskodawcę urodzonego 24 lipca 2003 roku jako osobę niepełnoletnią odziedziczył po zmarłym w dniu 2 czerwca 2013 ojcu udziały w kilku nieruchomościach. Czyli mamy osobę niepełnoletnią, która nigdy nie pracowała, nie prowadziła działalności gospodarczej, która po prostu odziedziczyła nieruchomości. No i w związku z tymi nieruchomościami, one były oczywiście wynajmowane, były podpisane umowy, natomiast od sierpnia 2021 wnioskodawca już jako osoba pełnoletnia uzyska pierwsze przychody z najmu, które wpłyną na jego rachunek bankowy, czyli ten nasz niepełnoletni stał się osobą pełnoletnią i chciał dopytać, czy przychody z tego najmu będzie mógł rozliczyć właśnie w ramach najmu prywatnego, czy w ramach działalności gospodarczej. No i tutaj w stanie faktycznym opisuję dokładnie, jak wygląda sytuacja, że odziedziczył te nieruchomości, że on nie zamierza tego w jakiś sposób rozwijać, nie zamierza zatrudniać pracowników, czyli po prostu w ramach najmu prywatnego on chce te nieruchomości wynajmować. Tych umów najmu było 12, czyli mieliśmy 12 umów najmu i to może wskazywać na to, że organ właśnie stwierdzi, że jest to działalność gospodarcza, bo tych nieruchomości mamy aż 12, mamy 12 umów najmu. Natomiast wnioskodawca tutaj, tu mamy wprost nawet napisane, aktualnie nie zamierza w celu obsługi wynajmowanych nieruchomości nikogo zatrudniać. Większość czynności faktycznych związanych z wynajmem wykonuje mama wnioskodawcy. Natomiast obsługa księgowa i podatkowa została zlecona przez wnioskodawcę do biura rachunkowego.
No i nasz wnioskodawca, przejdźmy sobie może do tych pytań, które zadał. Zadał dwa pytania. Czy uzyskiwane przez wnioskodawcę przychody z najmu są przychodami ze źródła wymienionego w artykule 10 ust. 1 punkt 6, czyli właśnie ten nasz najem prywatny. No i czy uzyskiwane przez wnioskodawcę przychody z najmu mogą być opodatkowane zryczałtowanym podatkiem dochodowym w wysokości 8,5% i 12,5% zgodnie z ustawą. I teraz organ niestety nie zgodził się ze stanowiskiem wnioskodawcy, ponieważ stwierdził, że jest to działalność gospodarcza. Ja może przejdę na stronę numer 11, bo tutaj mamy wprost wskazane, co organ stwierdził. Niewątpliwie opisany we wniosku najem ma zarobkowy charakter, czyli jest nastawiony na osiągnięcie zysku dochodu. Jak zaznaczył wnioskodawca, zamierza on w miarę możliwości zarabiać na wynajmie nieruchomości. Zakres świadczonych usług wskazuje ponadto, że nie mogą być one prowadzone inaczej niż w sposób zorganizowany, profesjonalny. O profesjonalizmie świadczy w szczególności zlecenie przez wnioskodawcę podmiotom zewnętrznym kwestii księgowych i podatkowych. Istotnym przejawem ciągłości podejmowanej działalności jest to, że aktywność wnioskodawcy koncentruje się na podejmowaniu działań zmierzających do utrzymania źródła przychodu. No, kto by się spodziewał, że ktoś, kto ma nieruchomości i otrzymuje z tego tytułu czynsz, chciałby utrzymać ten stan rzeczy. Natomiast no, organ stwierdził, że jest to po prostu działalność gospodarcza. Zgodził się oczywiście, że można to rozliczać w ramach ryczałtu, tak, powyższa kwalifikacja nie wyklucza jednak możliwości opodatkowania przychodu z najmu ryczałtem od przychodów ewidencjonowanych, natomiast jest to działalność gospodarcza. Biorąc pod uwagę treść wniosku oraz przytoczone przepisy prawa, należy stwierdzić, że opisany we wniosku najem spełnia przesłanki uznania go za działalność gospodarczą w rozumieniu przepisów ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. Więc osoba niepełnoletnia odziedziczyła nieruchomości, stając się osobą pełnoletnią i chcąc otrzymywać przychody z najmu, no ma zarejestrować się jako osoba prowadząca działalność gospodarczą, bo jest to po prostu działalność gospodarcza w ocenie organu. Oczywiście wnioskodawca zaskarżył tę interpretację, sprawa trafiła do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, który zgodził się tutaj na szczęście z podatnikiem, wskazując chociażby też na uchwałę NSA, że to podatnik sam decyduje, czy jest to najem prywatny, czy jest to najem z działalności gospodarczej. Ilość mieszkań nie ma znaczenia, czy fakt, że zamierza korzystać z tych nieruchomości właśnie w ramach najmu, więc na szczęście sądy podchodzą inaczej niż fiskus. No i tutaj trzeba mimo wszystko być dobrej myśli, że nawet jeżeli będziesz miał podobną, analogiczną sytuację i nawet wystąpisz z wnioskiem o wydanie interpretacji indywidualnej, no to organ nawet kwestionując nasze stanowisko, czyli nie zgadzając się z nim, no to sprawa oczywiście może trafić do sądu i najprawdopodobniej fiskus w tym sądzie po prostu przegra.
Natomiast chyba wnioski są jakieś wyciągane, ponieważ tutaj mamy świeżą interpretację z 18 maja 2023, gdzie właśnie wnioskodawca zapytał o najem swoich nieruchomości. I tutaj w stanie faktycznym mamy tak: nie prowadzi Pan jednoosobowej działalności gospodarczej, pozostaje Pan w związku małżeńskim. Sobie tylko przerzucę na kolejną stronę, gdzie mamy ten stan faktyczny dokładnie. O. Jest Pan właścicielem 10 lokali mieszkalnych, z czego 2 lokale są zlokalizowane. Wskazane powyżej lokale nabył w celu lokowania oszczędności. Rozpoczął Pan wynajem mieszkań w 2021 roku. 9 mieszkań nabytych w stanie deweloperskim zostało oddanych w najem bezpośrednio po ich wykończeniu. Czyli tu mamy troszeczkę inną sytuację, czyli mamy, można byłoby powiedzieć, no jakieś działania bardziej, można byłoby powiedzieć, wypełniające znamiona działalności gospodarczej, tak? No bo zostały kupione mieszkania w stanie deweloperskim, one zostały wykończone i zostały poddane w najem, więc no tutaj wprost można byłoby wskazać, że zostały wykonane jakieś konkretne czynności, które wskazują na jakiś charakter zorganizowany, ciągły, profesjonalny, aniżeli ta poprzednia sytuacja. Natomiast no tutaj organ zgodził się z pytaniem i stanowiskiem wnioskodawcy, ponieważ pytanie brzmiało, czy w przedstawionym stanie faktycznym przychody z najmu nieruchomości stanowią przychody ze źródła przychodu, o którym mowa w artykule 10, czyli właśnie ten najem prywatny. Stanowisko wnioskodawcy oczywiście było takie, że jak najbardziej. No i organ, co ciekawe, się zgodził, szczególnie, że tutaj wnioskodawca chociażby powoływał się na tą uchwałę NSA i także inne interpretacje podatkowe z 7 kwietnia 2022, z 2023, już które wskazują właśnie na taką pozytywną gdzieś tam interpretację organu co do tego najmu prywatnego. No i stanowisko, które przedstawił wnioskodawca w ocenie organu jest prawidłowe, czyli może być to opodatkowane w ramach najmu prywatnego. Więc tutaj na szczęście coraz bardziej ta uchwała jest już brana pod uwagę przez organ, więc nawet jeżeli masz działalność gospodarczą, natomiast masz mieszkania, które chcesz wynajmować, to możesz je wynajmować w ramach najmu prywatnego, nawet mając je w działalności gospodarczej i wycofując je do majątku prywatnego, to możesz korzystać właśnie z najmu prywatnego. Tutaj oczywiście literówka powinno być oczywiście 12,5%. Miejmy nadzieję, że też ten limit zostanie zwiększony od 100 tysięcy do 200 tysięcy, no bo wtedy ta stawka ryczałtu 8,5% jest oczywiście bardzo, bardzo atrakcyjna. No dobra, to myślę, że pokrótce przedstawiliśmy, kiedy mamy najem prywatny, kiedy mamy działalność gospodarczą, jakie płacimy podatki i na co trzeba zwracać uwagę. Oczywiście ten temat będziemy dalej kontynuować, natomiast jeżeli chciałbyś bezpośrednio porozmawiać o Twojej sytuacji, bo masz na przykład jakieś nieruchomości, na przykład dzisiaj wynajmujesz się w działalności gospodarczej, ale masz na przykład wysoki dochód i płacisz od tego składkę zdrowotną i wysoki podatek dochodowy i chciałbyś sobie w jakiś sposób to zoptymalizować, no to oczywiście w opisie jest link do mojego kalendarza, możesz sobie kliknąć, umówić wybrany dzień, termin i możemy tą sytuację Twoją dokładnie omówić, a my oczywiście będziemy ten temat nieruchomości kontynuować, no bo jakby nie patrzeć, Jest to w dalszym ciągu pewnie jedna z lepszych form inwestycji, lokowania naszego kapitału. Nieruchomości w dalszym ciągu gdzieś tam idą do góry, jeżeli chodzi o wartość. No inflacja też temu oczywiście sprzyja, więc ten temat nieruchomości na pewno jest ważny i potrzebny i mam nadzieję, że to jest dobry wstęp do tego tematu. Bardzo dziękuję za dzisiaj. Widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejną środę. Do zobaczenia.